Serdecznie witam wszystkich w Dead Space dwa. Tak, ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać. Się cieszymy, normalnie tak. Sarkazm, cieszymy się. Tutaj przejrzę na szybko, czy czegoś nie zapomnieliśmy. Stąd wychodzili. W ostatnim odcinku kupiliśmy broń. O... Jak ona się nazywa? Mm, już sprawdzam. Oszczepnica. Żeby nie powiedzieć źle. Nie ma to jak kupić broń i nie pamiętać, jak się nazywa. Nieważne. To jest Dead Space. Ja nie muszę tu nic pamiętać. Znaczy muszę pamiętać, żeby przetrwać. <laughs> To jest najważniejsze. Pieniążki. A jednak coś przegapiłam, widzicie? Dobra, jedziemy z tym koksem. Kupiliśmy broń, raz się chyba zabiłam, jechaliśmy polskim P K P i koniec. Jedziemy tu, tak? Tak. Wezwać, jeśli można. Okej. Cokolwiek mnie tu zaatakuje, jestem na to gotowa. Nieprawda, żartowałam. <gasps> Co zmienię na razie na tę broń? Coś mi się nie widzi chodzenie.
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
Nolan Strauss. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
Okay, I'll be careful.
A, zamordował własne dziecko i żonę. No, sympatyczny gość. Nie ma co. A podgłośnijmy sobie. Nie pójdę tam, choćby nie wiem co. Muszę tam iść, ale się przy... ja chcę się przejść. O. A i dobrze zrobiłam, bo tu kasa była. Najmodniejsze fryzury. Dla pań i panów. I ludzi obojga płci. <laughs> Ej, zdarzają się tacy. Okej, co to tam? Mm, o Jezu.
To macie. Przebiegam po tekście. Proszę sobie czytać. Kto zainteresowany. Jedź. O, przeczytam ostatnie zdanie. I jest mi dobrze z tym. Ha, ha, ha. Nie dam rady tego, nie? A, <laughs> ja nie chcę. Dobra, idziemy. O! Nie przycinaj się. Coś czuję, że to się źle skończy. Znowu się zabije. Lo- znowu? Hmm. Tyle. Czytajcie sobie. To jest coś... Przelecę tylko szybko. Hmm. A, o znaku. Kogo to obchodzi? <laughs> Mogliby dawać krótsze notatki jeszcze. No. Jest. I z, jak zwykle w ostatnim momencie. A, a. Dzieci? To są chyba dzieci, nie?
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a Unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
Co? Dopiero teraz mi to mówisz? Naprawdę? Mhm, mhm. Tyle. Czytajcie sobie. Ja może będę to czytać poza nagraniami, żeby wam nie zajmować czasu. Ale jakoś nie widzi mi się, żebym w ogóle to czytała. Dobra, chcę spróbować tą broń, dlatego... Hmm. Niepotrzebnie komuś rozwaliłam. Znak! Sprzedają takie pamiątki? Też chcę. Powinni takie figurki dla fanów sprzedawać. Chyba że sprzedają. No to przepraszam. <laughs> Gdzie? <gasps> O kurde. O, o.
Niedobrze. O kurczę. Ech. O nie! Ej, zużyliśmy mi... No nie, zużyliście mi cały zapas. A nie, chyba. Wiecie co, bo ja bym strzeliłam tam, jak oni już się pojawiali, tylko że tam była ta szyba. I obawiam się, że ona by pękła. Harmony? Apteczki? Gdzieś? Są? Na pewno? To widzę, że jest całkiem niezłe. No tak nie mamy apteczek, a przydałyby się. Co to jest? Harpuny. Dobra. Aha. Ups, apteczek nie mamy. <laughs> Przeżyjemy. Przeżyjemy Azak. Widzicie? Warning. Damage to glass could uh, cause vacuum. Mój piękny angielski, tak. A. Jakbym teraz to strzeliła, to... <laughs> To takie, ups. Na pewno nic już nie ma. Jakaś apteczka. Trudno. A. Jezu. I wiecie, jaka to głupota byłaby, gdybym tym rzuciła w tamto? Idziemy. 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 A, nie chcę wychodzić. Tu jest tak miło, ciepło. Czekajcie. Może nic mnie nie zaatakuje? Łyczek herbaty. Miętowej, tej zdrowej. <gasps> O Jezus. Myślałam, że tam, tam, tam. Okej. Sama kasa.
A. Usiądź, stary. Widzę, że zmęczony jesteś.
Whoever sees this, listen. You can use kinesis to pull from weapons and shoot it back at them. Watch. Watch. Stayed alive three hours using this trick. You see? Just shoot it back at them.
A, wiesz co, odkryłam to przed tobą. Dobra, gdzie mamy iść? Mamy iść tędy, a mnie kusi tu. Uwaga, niebezpieczeństwo. To idziemy. E, nie idziemy. Dobra, no to weźmy to, co ten gościu mówi. Może się przyda.
Okay. Whoever sees this, listen.
Jest jakiś warning. Obawiam się, że coś nas tu zje. A, au. A, tu nas nic nie zje, fajnie. Zamknijcie się drzwi, bo nie chcę ryzykować. No nie zamknęły się. Patrzcie, jakieś świnie. Okej. No. <laughs> Wiem, nie żyje. Nasze? Mamy dwa ogniwa. Specjalne? To to. Hmm. Nie, na razie nic. Wiecie co, najpierw na-, zapiszę, potem będę coś robić. Bo coś zepsuję, bo to, bo tamto. Wracamy tu na pierwszy. O tak. I dajemy. O, o. No mówiłam, zepsułam już.
Diagnostic mode initiated for waste compression chamber seven
Czekajcie, ile mamy? Siedem. <gasps> O kurczę. I już nie mamy. Ale widzę, że całkiem niezłe. A to mi niepotrzebne. Który z kolegów ma apteczkę? <gasps> Miałeś... O, jakiś ty miły. Kocham cię. Sobie ją od razu użyjemy, bo... <laughs> Bo możemy. Ty wiedziałeś, prawda? Zadzwoniłeś po nich. Dobra, wzięłam te, ale one mi są kompletnie niepotrzebne. Tu na mnie coś za...
Entering zero gravity.
Czyli, że co? Wciśnij Alt. Tu jest Alt. <gasps> A, tan, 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 tan. Pi. E, czekajcie, gdzie, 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 gdzie? E, o, ja to widzę, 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 widzę! Um, dobra, mamy tu. Stąd przyszliśmy na pewno. Mamy iść tam, ale tam jest zamknięte, czyli coś musimy zrobić. Czy coś znajduje się tu? E, alt. O. No body, no crime. Tylko że tu jest body. Na wszelki wypadek. Ha, ale fajnie w stanie nieważkości one się unoszą. Co to jest? Zamknięte i mnie tam nie wpuścicie, tak? Jak chcecie. Chodź, idziemy. Chodź, idziemy. Aha, no tak, alt. Zostało nam tylko tam. Dobrze, że tu nie ma jakoś nie wiadomo ile ścieżek.
Rozglądnijmy się. I ponownie zastanówmy się, gdzie powinniśmy byli iść. Tu. W ogóle w tej grze poradnik nie jest potrzebny, no bo wciskasz B, pokazuje ci drogę. Proste jak nic. A ja już na pewno nie żyjesz. Hop, hop, hop. Ach, dzisiaj też mam dobry sp- A. To ma jakieś znaczenie? <laughs> Ja śmiesznie biega. Ja po prostu nie mogę. Dobra, L to. Alt. <gasps> Nie. Nie. <gasps> O kurczę. Aha, nic one mi pewnie nie robiły, tak? Mam nadzieję, że tak. I teraz mnie coś zje. No mówiłam. Ja nie idę. No idę, bo... Czekaj, sprawdźmy. Okej. Chodźmy dać się zjeść. Oszczędzamy sobie. Eee. <gasps> Jezus.
Okej, już mogę iść dalej. Świnia. Ty pewnie wstaniesz. No właśnie. Tak, na wszelki wypadek. Czekaj. To było to, co z ciebie wypadło, tak? <gasps> Nie. Sklep zepsuł. Co ja teraz zrobię? Znajdę inny. Hmm. W sumie opłaca się tu coś wrzucać? <gasps> O! Moja ziemia obiecana. Dobra, mamy jeszcze jakieś apteczkę? Jest. Aha. Ja się w ogóle domagam już nowego kombinezonu. Ten mi się znudził. Ach, widzisz? Tak to jest, jak próbujesz dobrać się do moich apteczek. Zabijałem cię nekromorfy. Nie ma tu nic więcej. Tu jest tak cicho. Ja chcę tu zostać. Ech, Jezus. Zamknij się, kobieto. Zakładam, że tak. Rozumiem, że tu. Hmm. Hmm. Jest tak spokojnie, że nie mogę uwierzyć. I odzyskałam ogniwo. Jest tak spokojnie, bo nikogo u mnie w domu nie ma. <gasps> Nie. Foteliki. O, jasne, jasne. No chodź. I co, myślałeś, że będziesz tam leżeć i ja cię nie zauważę? <gasps> Tak, on chyba tak myślał, że tak będzie. Ta szymtlica nie miała czegoś w rodzaju... Te potworki ode mnie uciekały, czy co? Tak, marnuję amunicję do wszystkiego. Przecież to jest takie fajne.
O Jezu. A wiecie co? Ktoś się jednak namęczył, żeby to napisać, to przynajmniej uruchomię, żebyście wy mogli poczytać. <laughs> Przeczytajcie, a później napiszcie, co tam było. <laughs> mm. Okej. No, ale takie pierdółki. No. Nawet nie skorzystałem. Czekajcie, czy to jest znak też? No ktoś tu miał obsesję, no. Naprawdę. Tamtąd przyszliśmy, czy idziemy tu, gdzie tu ten potworek był? W ogóle muszę skręcić tu, czy... <gasps> A czy ja je mogę zdeptać, a nie ten? Nie bawić się z nimi? Przesuwają kolesia. No, to jest dużo lepsze. I oddawaj. Ta szybnica jest dobra, tylko że mm, brak mi do niej amunicji. Z tego ciała też coś wypadło. To jest tak spokojnie, że mi się nie chce wychodzić. I znowu się spłuczę. Może to jest tak, że jak podejdę i odejdę, to on się sam spłukuje. Sprytne. Nie. Chcę. A, arabski terrorysta. Aha, ha, ha, ha. Nie pójdę tam. Nie ma mowy. Chcę zobaczyć sobie, ile mam kasy i tam nie pójdę. pięćdziesiąt dwa tysiące, okej. O, no wiedziałam.
I'm afraid, Isaac. I don't want to die. But it's the only way out.
You're not Nicole. Nicole's dead. You're not really here.
No właśnie, nie macie tu. Jesteś w co piątej Kinder Niespodziance. Potwór jakiś? Tam coś było. Kasa. W pierony już mamy tej kasy. <sighs> Znowu. The Maker will save us. Jasne, jasne. Keep us safe from monsters. Okej. A, to przerażające. Wiecie co? Najbardziej w grach boję się ciszy. I dzieci. Dzieci się naprawdę boję. Może dlatego ich nie lubię. Trzeba iść tu. Ale nas kusi, żeby iść tu. Okej. No już ja to widzę, kurczę. Dobra, nic nie ma. Skucha. To chodźmy tu. I dajmy się zaskoczyć.
Dana, Tiedemann soldiers have found me. They're tracking me in some sort of gunship.
You're almost here. Hurry.
Harry Potter. <laughs> Fiu, fiu. <laughs> Co to? Alleluja. <laughs> Sobie biegam beztrosko. Nic nie powinno mnie zeżreć. A, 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 ha, ha, ha. Nic się nie dzieje. O, o nie. Staza. Ciśnij C, gdy braknie ci stazy. Dziękuję. Dobra, tu nic nie wyskoczy, bo tu wyskoczyło. Ale mało miałeś miejsca, nic dziwnego, że wyskoczyłeś. Ja to chyba mam. Tak, niepotrzebnie to niosę ze sobą. No trudno.
Mam iść tu, ale my sobie zajrzymy tu, może coś nam wyskoczy. O Jezus. Najgorsze, jak się tego spodziewasz. I to się nagle dzieje. Moment, ja zjadę niżej, tak? O nie. Dobra, ile nagrywamy? No to przy najbliższym zapisie kończymy. Ziomy. Nie można tyle oglądać. To niezdrowe. Powiedziała ta, co ogląda co, codziennie coś. O, zapis. Dobra, przejdziemy się po tym korytarzu, sprawdzić, czy coś nie ma, żebym potem nie musiała. I tak, znając życie. Ha, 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 nie przejdziemy się, bo się boję. <laughs> No, boję się. <laughs> Okej. Okay. Tu kończymy? Tak, tu kończymy. Koniec. Sklepu nie ma. E, naboi mam całkiem dużo, ale nie do tej broni, co ja chciałam. I co ziomy? Tyle. W następnym odcinku zobaczymy, co nas zaatakuje tam. Ta tam. Haha. A na razie dostaję świra od tych dźwięków, szeptów i innych takich rzeczy. Dlatego zapisujemy. Zapisujemy, Isaac. Na drugim. Teraz. Tak. I... I co? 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 Kończymy. Isaac. Zapomniałeś jednego ogniwa pewnie. Tak, Isaac, to twoja wina. No, w takim razie ziomki. Na razie.